Mateusz Kaniowski, razem ze mną Kieras, witam serdecznie.
Witam serdecznie też.
Wy jeszcze nie wiecie, nie wiem, czy Kieras wie, ale ja was poinformuję.
Nie wiem, <laughs> nie wiem.
Diablo Włodarczyk nie przyjechał na dzisiejszą konferencję.
Oj, co się stało?
No nie wiem, ale być może, być może.
Co się, nie, po, pogodzi, pogodziłem się z nim. Także to nie, to nie ja.
Tak?
To nie, to nie.
Na pewno?
Aczkolwiek byliśmy na tym, byliśmy praktycznie kawałek od siebie, no bo ja też byłem na obozie z klubu Kohorta, a on był z Mirkiem Oknińskim i tam chyba mieliśmy z dwadzieścia kilometrów do siebie, ale nie widzieliśmy się, nie? Także to nie ja, nie? <laughs> Ja, to nie.
Oj! Postraszył, postraszył, potem Diablo był na programie, a Kieras dzisiaj jest gotowy, zobaczcie, uśmiechnięty. I teraz będzie właśnie wołany Diablo Włodarczyk i z tego co wiem, no nie pojawił się tutaj dzisiaj w ogóle.
Nie, no nieładnie. To mówię od razu nieładnie, bo ja też byłem nad morzem na obozie i, i musiałem z niego e, zjechać po to, żeby być e, na konferencji.
O, obowiązek zawodnika.
Też bym mógł powiedzieć, że mnie źle się czuję, czy mam gorączkę i tak dalej i nie przyjadę, nie? Ale jednak e, umowa to umowa, także umowy się nie łamie.
Mądre słowa. Dawid Załęcki, twój przeciwnik, nie ma między wami złej krwi, ale ludzie oczekują tej bójki i ludzie się, widzę, że trochę im się nie podoba to, że nie dzieje się dużo, ale wiedzą, że to będzie walka, która odda.
Słuchaj, ale powiedz mi, co mam się dziać, co ma się dziać, no co mamy się wyzywać, my, my że tak powiem, stare dziady, ale, a dwa, z jakiego powodu, wiesz, możemy się poszczypać gdzieś tam na, na, na filmikach i tak dalej. E, no, no ja gwarantuję, że będzie naprawdę e, bitka, bo jestem tak nastawiony, nie po to trenowałem trzy miesiące, żeby, żeby wiesz, żeby się bawić, nie? No chyba że e, będzie gdzieś knockout z jednej czy z drugiej strony, no ta walka się zakończy szybciej, ale generalnie wolałbym bić się e, trzy rundy, nawet gdy, tu, gdybym miał przegrać. Chodzi o to, żeby my tu jesteśmy po to, żeby ludziom dać show, że jak zapłacili za bilety, to oczekują czegoś od, od zawodników. No tak jest po prostu.
Irytuje cię to, że ludzie się tak skreślają przed walką?
Nie, ja zupełnie nawet nie czytam, ja nie czytałem żadnego komentarza.
Hmm? No ale ludzie bardzo faworyzują Dawida właśnie, nie?
Pod... No ale powiedz mi, no, no, no a kogo mamy faworyzować? No przecież mnie nie znają. Jakby Dawida oglądali, wiedzą, z kim walczył, jak sobie radził yy, z dobrymi zawodnikami, no mnie nie znają, no to mnie skreślają. Skreślają mnie z tego powodu, że jestem starszy, e, mniejszy trochę, chociaż na wadze, no ja nie będę miał dziewięćdziesiąt trzy kilo, bo po prostu nie zrobiłem tej wagi do góry, bo już więcej nie szło, bo za dużo treningów, e, więc wagi nie zrobiłem, mam dziewięćdziesiąt dwa, ale trzy mięśnie boksują, ale wiesz, no on akurat dobrze się bije, więc te mięśnie mu nie przeszkadzają, dobrze zbudowany, fajny gość, także wiesz.
A jest szansa, że znokautujesz go jednym uderzeniem?
Jest, duża.
Czyli ty masz taką...
Nie nastawiam, nie, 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 nie nastawiam się na to, bo to jest najgorzej, co może być, żeby się nastawić, żeby kogoś znokautować. Wiesz, to wszystko przyjdzie z czasem.
Ale masz knockout power.
Tak, mam, mam, mam. No zresztą Patryk też ma, nie? Po kimś to
No to się dziedziczy ta eksplozywność, dynamika.
Tak, hockey coś... Nie, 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 jest, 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 formę zrobiłem, myślę, e, życia, ale no treningi, sparingi to nie jest to samo co walka, także wiesz, klatka zweryfikuje. Na pewno wiem, oktagon, oktagon, ta, no wiesz jak ja, ale na pewno nie dało się już więcej nic zrobić, nie mam sobie nic do zarzucenia, że czegoś nie zrobiłem, byłem zdrowy, były mikrourazy, nie chcę o nich mówić, bo to nie o to chodzi.
Oktagon zweryfikuj. Nie, śmieję się, bo to... Z...
I, i co? No i czekam do, do, do soboty, nie?
A jak ci szło na tle Tomka Adamka?
To jest mistrz, nie?
To ja to wiem.
<laughs> To jest mistrz, nie. Generalnie pojechałem też trochę złapać jakby tego amerykańskiego boksu, już nawet tak bardziej podtrenowanie kogoś, e, nowych jakichś myczków, nowej, nowej pracy na nogach i tak dalej. Ciężko się nauczyć tam w cztery dni czegokolwiek, ale jak masz mózg, to będziesz wiedział, co robić, czego, czego nie robić, nie? Ale mówię, pojechałem tak bardziej się podszkolić, żeby zobaczyć, jak wygląda ten naprawdę amerykański boks. Jest różnica kolosalna między polskim boksem a amerykańskim.
O, Diablo nie stawił się dzisiaj na konferencji.
Diablo! Jak cię ten Mirek pokierował, żebyś ty tu nie przyjechał? <laughs> Nie bój się, Diablo. Wszystko będzie dobrze. <laughs>
Dziwna akcja.
Nie, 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 co ty. Ja jestem w szoku, że nie przyjechał. Szkoda mi Paszy, bo chciał pogadać i tak dalej. Wiesz, on też przyjechał, bo też mówi, że gdzieś tam był, a, a przyjechał. Ale to chyba nie pierwszy raz, jak Diablo się gdzieś nie pojawił, nie? Z tego, co pamiętam.
Natomiast wracając do Tomka Adamka, zapytam cię, jak ci szło na jego tle, wróciłeś do treningu, ale widziałem, że się tam chyba lekko sparowaliście.
Tak, robiliśmy.
Jakie, jakie to jest uczucie robić z Tomkiem Adamkiem?
Kurczę, no. To jest, na, do mnie to jakby nie dochodziło, że jakby jestem na takim małym e, kampie z mistrzem świata, wiesz, to jest, gdzie, gdzie człowiek go oglądał i tak dalej. No zajebista rzecz, no. No tego nie kupisz, ja zawsze powtarzam, niektórych chwil nie kupisz nawet na czarnym rynku, także choćby byś płacił miliardy, to, to tego nie kupisz po prostu, nie?
Umiejętnościowo rozumiem, że przepaść.
Ale między kim?
No między wami.
<laughs> Ja ci powiem, to jest, kurde, no wiadomo, że jest, e, no to jest mistrz świata, nie, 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 ale jakby wiesz, no jak masz ręce, no to, no, no to się bijesz, nie? Tak długo aż albo, albo leżysz, albo, albo się bijesz, no wiadomo, no słuchaj, no Tomek, no nie, no Tomek jest chyba i z, z tego, co widziałem, jak robił, to jest w mega formie. Do Patryka miał formę, ale tu jest, tu jest w mega formie, także
Zagotowany.
<laughs> Tomek, Tomek jest ch...
A jak ty oceniasz, jak ty to oceniasz z perspektywy osoby, która jest trenerem, która sobie to śledzi i widzi, że no jednak Kasjo i Tomek się kłócą medialnie, Kasjo mu wrzuca, Adamek oddaje. Jak ty to oceniasz?
Ja bym nie chciał, w ogóle nie chcę brać udziału, nawet nie chcę komentować e, jakby tego, tego sporu. Każdy wie, jak, jak powinno być. Jeżeli ktoś to lubi, to, to niech to robi. Ja tego nie lubię, nie będę się, nie, nie, nie toleruję jakby wyzywania kogoś i tak dalej. No Kasjusz jest showmanem, już to Patryk mówił. Myślę, że też po walce podają, podadzą sobie e, pionę, także no co mam ci powiedzieć?
A tobie się takie show, rozumiem, że nie podoba z tego, co powiedziałeś przed
Nie, nie. Dla, można się gdzieś tam, wiesz, poszczypać i tak dalej, ale to mówię, no to jest Kasjusz, nie?
chwilą. Co to oznacza?
To jest Kasjusz, on lubi dymy przecież, wiesz, on lubi, on, on lubi dymy, nie patrzy, czy to jest mistrz świata, czy, czy, czy jakby... To jest jego przeciwnik. Mi się wydaje, że on, Kasjusz podchodzi po to, to jest jego przeciwnik i nie, nie, nie segreguje mistrz świata, mistrz taki, ten, ten to, ten tamto, także wiesz, ten... Ale to jest jego wybór, nie, nie wiem, nie czytam komentarzy pod, pod tego typu wypowiedziami, czy, czy, czy jak się wypowiadają na temat Kasjusza, że dobrze, że ciśnie Tomkowi, ja nie czytam tego po prostu. Nie zaśmiecam sobie o tym głowy. Swoich komentarzy też nie czytam, bo pewnie tam dochodzą mi słuchy, że ktoś tam coś źle napisze, zaraz ktoś tam z dziesięciu odpisze od Patryka, ale ja tego nie czytam, bo jak ja miał czytać komentarze ludzi, którzy zupełnie cię nie znają, a, a wypisują, to jakie, jakie to ma, wiesz, jakie to ma wartość, jakie to ma znaczenie. Zupełnie nie czytam. Patryka, pod Patryka filmikami też nie czytam.
Na wszelki wypadek.
Nie, nie czytam. O! Bo wiesz jak jest. Tysiąc może być fajnych, jeden jest zły i słuchaj, myślisz o tym jednym i, i mi, a ja jestem taki, że ja spać potem nie mogę, nie? <laughs> Co? Także dlatego nie czytam. Dlatego wiesz, mam spokojną głowę, nie czytam i nie będę czytał.
Dobrze, bardzo dziękuję Kieras.
Dziękuję.
Powodzenia.
Pozdrawiam.